Cześć, ja nazywam się Tomasz Maguire-Filipiuk, a to kolejny odcinek z serii Akademii VALORANT. Dziś skupimy się na wyeliminowaniu podstawowych błędów popełnianych przez graczy. W takim razie do dzieła! jeden. Niedokładne sprawdzanie kątów. Bardzo często w trakcie rozgrywki rankingowej można natknąć się na sytuację, gdy jeden z graczy był już niemal przekonany, że po szybkim sprawdzeniu pozycji za rogiem nie czai się żadne zagrożenie, jednak ostatecznie było inaczej. Skrupulatne sprawdzanie wszelkich kątów jest bolączką graczy w grach F P S od zawsze, co również dotyka profesjonalnych zawodników. Czasem wskutek informacji otrzymanych od sojuszników, bądź które samodzielnie udało się zdobyć, chcemy jak najszybciej zareagować, aby zwiększyć szanse na wygranie danej rundy. Wtedy mogą wkraść się właśnie takie niedociągnięcia jak niedokładne sprawdzenie konkretnej pozycji. Wówczas rywal nie będzie miał problemu ze zdobyciem fraga. Teraz przedstawimy wam kilka najbardziej nieoczywistych pozycji, z których przeciwnik w przyszłości będzie mógł cię zaskoczyć. Main A na Fracture. Zeskok przed A na Fracture. Długa przed A na Haven. Double doorsy na Havenie. B main na Ascencie. Gala na Ascencie. Spike side na Iceboxie. Cegły na A na Breezie. Okno przed B na Bindzie. I łazienki na Bindzie. Reasumując, pamiętajcie, aby dokładnie sprawdzać pozycję, gdyż robienie tego niechlujnie może się źle dla was skończyć, jak na przykład w tej sytuacji. dwa. Crosshair Placement. Crosshair Placement jest to rzecz z pozoru bardzo błaha i oczywista, jednak przy okazji bardzo często lekceważona. Ta umiejętność to nic innego jak pozycja waszego celownika podczas rozgrywki. Należy zdawać sobie sprawę, gdzie mniej więcej będzie znajdowała się głowa waszego rywala w momencie podejmowania duelu. To może dać wam przewagę nad oponentem, a przynajmniej z góry nie utrudnicie sobie zadania. Zerknijmy chociażby na ten przykład, gdzie jeden z graczy trzymał swój celownik zdecydowanie za nisko, przez co w sytuacji napotkania przeciwnika musiał bardzo mocno skorygować jego ustawienie, a finalnie skutkiem tego był łatwy frag na konto wroga. Jego przysłowiowa droga celownikiem do głowy była znacznie krótsza niż w przypadku pierwszego zawodnika. Podsumowując, starajcie się zawsze utrzymywać wasz crosshair na wysokości głowy, tak aby jak najbardziej zwiększyć wasze szanse na wyeliminowanie rywala. trzy. Kiedy możesz sobie pozwolić na sprint, a kiedy na cichy chód? W Valorancie możemy zbierać informacje na temat pozycji oponentów na różne sposoby. Jednak najprostszym z nich może być nasz zmysł słuchu, kiedy on człapie jak słoń, zamiast użyć shifta.
Najczęściej przy okrężnych rotacjach czy wychodzeniu z respa jak najbardziej możecie sobie pozwolić na szybkie bieganie bez żadnej obawy. Jednak w trakcie rundy, kiedy zdajecie sobie sprawę, że rywal może być blisko, należy rozważyć, czy lepszym rozwiązaniem nie okaże się cichy chód. W ten sposób rywal nie usłyszy kroków, przez co nie będzie miał informacji o waszej aktualnej pozycji. Jeżeli nie jesteście pewni, z jakiej odległości może usłyszeć was przeciwnik, spójrzcie na radar, na którym w trakcie sprintu pojawia się okrąg informujący was o obszarze, na którym wasze kroki są słyszalne dla rywala. cztery. Kontroluj zestaw swoich umiejętności, jak i przeciwnika. Każdy z agentów w Valorancie posiada swoje unikatowe umiejętności, dzięki którym w danej mecie niektórzy agenci będą silniejsi od pozostałych. Tak czy siak, warto znać zestaw skilli każdego z agentów, gdyż właśnie to może dać nam przewagę nad przeciwnikami w trakcie rozgrywki. Gdy na przykład zorientowaliście się, że wroga Skye właśnie wyrzuciła swoje drugie przewodnie światło, wówczas znając czas odnowienia tej umiejętności, zdajecie sobie sprawę, że przez następne kilka sekund nie będzie miała do dyspozycji swoich flaszy. Wtedy, przykładowo po stronie defensywnej, możecie pilnować konkretnej pozycji, bez obawy, że zaraz zostaniecie oślepieni. Taka wiedza na pewno nieraz zapewni wam przewagę. Nie zapomnijcie jednak o kontrolowaniu swojego zestawu umiejętności oraz waszych partnerów, kiedy w danej rundzie zostaliście wyeliminowani. Lotka zwiadowcza będzie gotowa do użycia za trzy sekundy. Nie musicie wychylać przez tego smoka, szukając heroicznego zagrania. Dzięki takim komunikatom możecie pomóc waszym sojusznikom i w konsekwencji uratować im życie lub przyczynić się do zwycięstwa w rundzie. Umiejętności agentów można również ze sobą łączyć. Przykładem niech będzie studnia grawitacyjna Astry oraz granat farbujący Raze. Na dokładkę możecie poprawić tę kombinację uskokiem Breacha. Jeżeli w takiej sytuacji rywal zamelduje się na pozycji, która jest przez was strzeżona takimi skillami, pozostanie po nim jedynie mokra plama. pięć. Umiejętność specjalna. Nie bez powodu umiejętności specjalnej możemy używać raptem kilka razy w jednym meczu, a nie co każdą rundę. Aby naładować swojego ultimate'a, agenci potrzebują sześciu, siedmiu, a czasem nawet ośmiu punktów. Ładunki te można zdobyć za pomocą eliminacji, podkładania oraz rozbrajania spajka, czy zbierania kuli mocy. Bardzo ważne, aby przede wszystkim nie lekceważyć tego ostatniego, czyli podnoszenia orbów, które dają wam dodatkowy punkt do naładowania ulta. Rozmieszczone one są po zazwyczaj dwóch różnych stronach mapy. Czasem prostsze do podniesienia dla atakujących, jak na Havenie, a czasem dla defensorów, jak na Bindzie. Jeżeli w zespole jednemu z agentów brakuje zaledwie ostatniego punktu do posiadania umiejętności specjalnej, należy zainteresować się jedną z dostępnych kul mocy na mapie, tak aby później wykorzystać ulta i zoptymalizować szanse na wygranie rundy.
Orby jednak warto zbierać regularnie, tak aby jak najszybciej być w stanie użyć swojego ultimate'a oraz w celu nałożenia presji na rywalu. Pamiętajcie jednak, że zbieranie orbów może słyszeć oraz kontrolować wasz przeciwnik, także bądźcie ostrożni przy wykonywaniu tej umiejętności. W zależności od mapy oraz kompozycji ważne także będzie zdeterminowanie, który agent posiada najmocniejszą umiejętność specjalną. Czasem to Raze oraz jej gwóźdź programu okażą się kluczowe, a w innej sytuacji to żmijowisko oraz jak najczęstsze jego wykorzystanie będzie waszym priorytetem. W takiej sytuacji to wy dyktujecie zasady gry, a rywal musi się do nich dostosować, bądź spróbować je skontrować. Ważne, aby również pamiętać o dodatkowym punkcie, podkładając lub rozbrajając Spike'a. Spike Side A zajęty, wrogowie wyeliminowani? To wymarzona sytuacja, aby ładunek umieścili zawodnicy, którzy są bliscy swoich ultimate'ów i będą mogli je użyć już w następnej rundzie. To samo tyczy się również rozbrajania. Jeśli wszyscy przeciwnicy zostali już pokonani, niech tykający ładunek rozbroi osoba, której ten punkt w danej sytuacji przyda się najbardziej, jak chociażby tej Sage, która tym samym sprawiła, że jej super umiejętność jest gotowa do użycia. sześć. Instalokowanie. To zjawisko przede wszystkim odnosi się do solo kolejki. Tutaj krótko i na temat. Instalokowanie nigdy nie będzie dobre dla zespołu. W Agent Seleccie starajcie się rozmawiać o najlepszych możliwych wyborach na konkretnej mapie. Na pomoc spieszy Wam jeden z naszych wcześniejszych materiałów, gdzie omawialiśmy moc agentów oraz jak stworzyć optymalną kompozycję na konkretne mapy. Wracając. Instalokowanie jakiegokolwiek agenta, a wiemy, że zazwyczaj będzie to szturmowiec, może pozbawić komfortu waszych sojuszników. W konsekwencji mogą oni zostać zmuszeni do gry na roli, z którą nie są obeznani, przez co szanse takiej drużyny na końcowe zwycięstwo maleją. Podczas tych kilkudziesięciu sekund w trakcie wyboru agentów skupcie się na omówieniu pokrótce strategii. Wymieńcie się opiniami dotyczącymi najlepszych wyborów na danej mapie, czy po prostu rozmowie z sojusznikami odnośnie ich preferencji. To już koniec tego filmu. Koniecznie podzielcie się swoimi opiniami w sekcji komentarzy. Bardzo serdecznie dziękujemy za uwagę, a wy spodziewajcie się kolejnych materiałów, które już niebawem pojawią się na kanale Valorant Polska. Pamiętaj, zawsze bądź dobrym agentem i myśl o innych w drużynie. Do zobaczenia.